Ja elfy, tutaj Olka i moi drodzy, dzisiaj witam was na moim kanale razem z...
Z czokletem, dzień dobry, witam.
Powinniście go widzieć, ponieważ ja go teraz nie widzę, także ja również się z Czokletem witam, ponieważ dzisiaj będziemy grać w wspaniałą grę, która jest podobna do czegoś, co nagrywałam już poprzednio, jednakże zanim wam o tym powiem, to oczywiście musimy ją zacząć. Kochani, ogólnie ta gra nazywa się Just Act Natural, czyli po prostu zachowuj się naturalnie i naszym zadaniem, <gasps> moim zadaniem jest odnalezienie Czokleta oraz jeszcze innego gracza, który tutaj się gdzieś porusza w morzu tych małych postaci, i, a oni chyba za zadanie mają zabić króla.
E, Okej.
Gdzie jest ten król? Przepraszam bardzo. Tu jest!
A kogo ja mam bić?
Tu jest! E, króla, kochanie, ja widzę króla teraz. E, e, to, to nie...
Ja nie.
Czekaj, zabiłam kogoś, czy... E, czy to jest... O nie, ja zabiłam kogoś i to nie był prawdziwy, prawdziwy człowiek, tylko po prostu jakiś N P C, po prostu jakaś lalka. Przepraszam bardzo. E, on, on go, on go zabił, on, on, on mi go, on mi go strzelił, czekajcie. A, a! Zabiłam?
Ktoś zabił ci króla.
Nie, widzę, widzę, co tu się widzę. Nie, jeszcze król ma dwa życia, ma król dwa życia i ja muszę zauważyć, kto jest tym... Co? Jak to się wydarzyło? Moment, przepraszam bardzo.
Stapnęliśmy go dwa razy w ciągu jednej sekundy, bo on stał obok mnie.
Ale...
Ten koleś, mój kolega.
Ale przecież, ale ja przecież na was patrzyłam.
No to trzeba było strzelać. Inna mapka.
E, tak, ale ogólnie jest ten sam zamysł. Z tego co wiem, jest również jeszcze mapka, gdzie mamy zbierać diamenty. I w ogóle nie wiem, czy e, mogę tutaj sobie to wykonać albo to zrobić. Dobra, zmienię sobie outfit. Ogólnie, kochanie. E...
E, i jeszcze ktoś kolejny do, dołączył.
O! Okej, gdzie...
E,
A! E, skarbie?
co?
Czy ty jesteś wielkim okiem, czy ty jesteś... E...
Jestem wielkim okiem.
Boże, znowu ty jesteś zbyt dobry jako wielkie oko, bo ty sobie po prostu patrzysz na tego, na króla i, i masz w tyłku, co się dzieje tak naprawdę.
E, troszkę.
Ech, no dobra. Czy, gdzie są moje ziomeczki? Wiesz, że możesz w takim razie również y, patrzeć się na innych i próbować y, patrzeć na innych dziwnie zachowujących się graczy?
No ale
E, e.
nie mam, nie mam jak rozpoznać.
No, nie masz jak rozpoznać. Ha!
E, co?
Zabiłam go! Zabiłam go, udało mi się.
Trzech różnych, roz, trzech różnych rozwaliłem.
Okej, kochanie, to będzie nasza ostatnia runda. Mamy tutaj znaleźć diamenty. E, e, zresztą to już możesz zobaczyć.
Boję się, że będę znowu strzelał. Proszę nie.
Ja na pewno będę N P C-tem.
Jak? O, ja nie. Jak to się sprawdza?
To po prostu jak masz, jak wchodzisz do meczu, to po prostu ci się pojawia, y, czy będziesz N P C-tem, czy będziesz tym, snajperem.
Tak? A, nie, nie zwróciłem uwagi w sumie. <laughs>
No to widzisz, dajemy radę, co?
La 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 Wszystko jest.
Ja jestem takim tajniakiem, słuchaj, mnie naprawdę nikt nie zauważy, może oprócz ciebie, który jest dosłownie obok mnie.
E,
I musimy się może trochę rozdzielić, ponieważ jak będziemy w jednej grupie, to nawet jak on będzie celował na oślep, ja biorę tamtego diamenta.
dokładnie.
Jak on będzie celował na oślep, to po prostu, wiesz, no złapie nas, kogoś na pewno. Więc um,
Ja tutaj muszę udawać, że wszystko jest w porządku.
on się patrzy prawdopodobnie na tego diamenta tutaj. Ja jestem pewna. Tego diamenta tutaj na samym, yy, jakby przy nim. Zobacz, o tam. Widzisz go? Gdzie ty jesteś? Czo- Polish czoklet?
Co?
Gdzie ty jesteś? Tak w ogóle.
Chodzę, chodzę sobie.
I dlaczego tu jest bomba? Przepraszam bardzo, to jest jeden.
Ktoś, ktoś odpalił.
Ktoś odpalił, ale dlaczego? Czekaj, to ja sobie mogę zmienić chyba ubrania, z tego co widzę. Dobra, spróbuję. Eee, nie, on się patrzy na tego diamenta tutaj, ja go nie wezmę. Zobacz, chodź tutaj, o ten, o ten diament, on się cały czas na niego patrzy, o tamtego, widzisz? Widzisz?
No.
No cały czas, ty...
Trzeba było... Weź bombę, postaw mu bombę, postaw mu bombę.
Ja nie mam bomby, człowieku, ja sobie wybrałam chyba jakąś pułapkę dla innych tych, dla innych... Yy... Jak to się nazywa? O, widzisz, wybrałam sobie pułapkę, że jak ktoś to wlezie, to będzie wielka flara i to chyba wlazłeś w to. Nie chcę nic mówić.
Nie!
O, no i już.
Zablokowałem się na ścianie.
No i już. No i już, proszę bardzo. Nie zauważył mnie, kto tutaj jest tym.
No i znowu na koniec. Znowu na koniec. Nie, nie podpuszczam, nie podpuszczam cię, ale nie weźmiesz tego na środku.
Kto tutaj jest najlepszym graczem? I jeszcze diamencik na koniec, yeah!
Nie weźmiesz tego na środku, nie podpuszczam cię. Eee.
Przepraszam bardzo, oczywiście, że ja nie wezmę tego na te...
Hej, nie, dwanaście. Nie jest tak źle.
E, a ja, a ja dziewiętnaście!
Ty, ty dziewiętnaście. I patrz, mamy, patrz ile osób mamy.
Słuchaj, nie no. No tak?
Okej.
Dobra. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie jest, gdzie jest twarz?
E, jak... Nie ma tutaj żadnej twarzy, o co ci chodzi. A ja tutaj widzę diamencik i ktoś by był bardzo podejrzany, jeżeli by teraz do niego podszedł. Mhm.
Jesteś twarzą.
Mhm. Kto by tutaj podszedł na ten wspaniały diamencik, co? Kto by chciał?
Ja bym...
Kto by chciał?
Ja bym...
Ktoś się na niego bardzo patrzy. Ktoś go bardzo podgląda, bardzo przegląda. Ale odszedł. Dlaczego?
No, a wiesz, że są jeszcze inne diamenciki po drodze? Tak tylko mówię.
Ja się patrzę tylko na ten jeden.
Tak tylko mówię, bo ich jest całkiem sporo, wiesz?
Ja się patrzę tylko na ten jeden. <laughs> Dobra, patrzcie teraz na dwa.
Okej.
Patrzcie teraz na dwa, zobaczymy. Yy, yy. No kto tu? Kto tu będzie chciał? Jejku, jak oni te diamenciki... Tamten, tamten, tamten widziałam! A, dobra, udało mi się. Yy. Ha! Walnęłam kogoś? Udało mi się? Halo?
No nie wiem.
Czekaj, znowu wywaliłam N P C-ów.
Nie wiem, nie wiem, co się dzieje.
Tam jest diamencik.
Jakieś dzi- dziwne akcje.
Yy, a ja tylko jestem, mam dziewiętnaście. Ile ty masz, kurde, tych diamentów? Gdzie ty jesteś?
Na, naprawdę dziwne akcje się dzieją, powiem ci.
Słuchaj, ile ja punktów zdobywam, kochanie? Ja zabijam wszystkich.
Zabijasz ich?
Tak, znaczy nie wiem.
<laughs> Może ty je tracisz po prostu.
Nie, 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 ja mam wszystko w porządku. Yy, tak, absolutnie.
Pod kontrolą. Powiadasz.
Tak. No chodź tu.
To bardzo, to bardzo dobrze.
Przecież widzę, że się gapisz.
To bardzo dobrze, że ci tak dobrze idzie.
O, dobra, to nie ty. Dobra, nieważne. A...
O yeah! Ile zdobyłem? Ile?
Ale ja wciąż jestem... Dobra, jesteśmy...
Zrównałem się z tobą?
Co to ma być? Słuchaj, to będzie tutaj runda, która będzie ten...
Jak ty to robisz?
No ja jestem po prostu dobra w to wszystko. I udaję.
Ja, ja, ja będę miał same minusy, samiusieńkie. Chyba nie.
Czy masz, kochanie, pierwsza ten, masz Collect Diamonds?
Tak, mam.
No to jesteś N P C-tem, skarbie. Więc musimy się bardzo postarać. O, ja jestem kucharzem! Ja jestem kucharzem! Jestem kucharzem! A ty gdzie?
E, a ja sobie chodzę.
O, y, patrz, on jest tym słońcem, widzisz?
Mhm.
Jest wkurzonym, bardzo wkurzonym słońcem. Ja se idę.
O nie, ty też byłaś wtedy wkurzonym słońcem.
O, widzisz, to może tak, może jesteś y, twarzą, wkurzonym słońcem, y, tam jeszcze widziałam armatkę, także jest dużo tych możliwości. Dlaczego każdy mi, kurde, zabiera?
Na górze. Wszyscy na górze chodzą, bo na górze jest najłatwiej w sumie.
Kto mi zabiera diamenty cały czas? Dlaczego? Dlaczego? Nie, no tutaj na moście jest piękny diament i co?
A jakby tu...
Człowieku. E. On się na mnie chyba źle patrzy. Kto mi ukradł diament? Nikt mi nie ukradł.
Ja tutaj jestem zaraz, zaraz przy nim i zobaczymy, jak to się wszystko...
Eee... To nie ja. To nie ja. Jejku, przed chwilą obok mnie był gość i normalnie wziął ten diament.
Czy, czy on mnie... Czy on mnie rozwalił, czy nie?
Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wiesz, że ja tutaj używam w ogóle takich specjalnych tych... Eee...
E, specjalnego czego?
Mm. No zabił mnie! <laughs> Jejku, byłam przy diamencie, nie? Byłam przy diamencie i tak stanęłam i się zastanawiałam, czy zaraz jakiś inny N P C podejdzie, żebym mogła go wziąć, żeby, wiesz, się z nim zrównać. A to meta przecież do mnie capnęła jak... Jak gołębia normalnie.
Jest na razie... Ja się na razie dobrze tutaj...
Widzę, widzę, ładnie sobie radzisz, ładnie. Patrzę się na ciebie teraz. Obserwuję cię jeszcze osiem sekund.
Czy on mnie, czy on mnie zestrzeli?
Nie, nie zastrzelić, tylko pró- nie próbuję teraz diamentów jakiś ten. Jeszcze próbować tam...
Trzy, dwa... Nie zebrał mi! Tutaj chciałem zebrać na środku!
Widziałam! Ale dobrze tego nie zebrałeś, bo mogłeś zaraz, wiesz, zginąć.
Nie mam minusa.
<gasps> Co to ma być?
Ale na, na szczęście nie wzięło mnie jako strzelającego, bo bym przegrał.
Wiesz co, po prostu miałeś okropny, przerażający szczęście. Tyle, tyle ci powiem. Szczęście miałeś okropne i przerażające.
No i proszę bardzo, ja jestem znowu tutaj e, chodzącym sobie miło, przyjemnie ziomeczkiem.
Ja też i cię widzę, jesteś kucharzem. Jesteś paskudnym kucharzem. Nie próbuj nawet, to jest mój diament.
Nie, moje, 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 moje.
<laughs> To jest mój diament! Ja go pierwsza zobaczyłam.
Wcale nie, wcale nie, ja teraz... Proszę mi tu ze mną nie chodzić, bo będziesz kradła diamenty same, wszystkie.
Tamten jest mój!
No co za gość!
<laughs> Tamten jest mój!
Co to ma być?
Chyba już się nie wygra tym razem. Co? Co?
No ja nie wiem, on jest tutaj bardzo, bardzo niemiły wobec mnie.
Ja nie wiem, ja sobie, sobie tutaj stworzyłam, słuchaj, e, tą chmur...
Co?
<laughs> Kurde! No zabił mnie! A byłam obok ciebie, zabrałam ci... Przepraszam, jak? Przepraszam, ty się zaśmiałeś?
Co?
Czy ty jesteś swoim hehe era?
Jestem w swoim hehe.
Wiesz co, ja się na ciebie patrzę i będę ci teraz zło- złożyczyć. O, mam nadzieję, że ten czoklet...
No jak?
No i dobrze, widzisz, to była moja klątwa.
Nie zrobiłem niczego podejrzanego.
Z... Po prostu cię złapał! Po prostu cię złapał, co ja ci poradzę?
Jak?
Mówiłam ci, że po prostu... O, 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 patrz się teraz na niego. Nieważne, czekamy do kolejnej rundy. No i proszę bardzo, gdzie jest Gaenali? Gdzie jest Gaenali? Gaenali jest druga!
Druga.
Gaenali jest druga, dzień dobry, dziękuję bardzo, słuchaj, ja wiedziałam, ja wiedziałam.
O, można zaswapować swój outfit.
O nie. Tak, tak, tak. M- można zaswapować swój outfit, można mieć tę jakby, no, tę chmurę oraz można zostawiać takie jakby te pułapki, które ym, zabierają, no wiesz, po prostu sprawiają, że jak to wejdziesz, to jest taka czerwona flara, wiesz?
Czy tu się cokolwiek dzieje? Czy mamy tutaj naszą chmurkę gdzieś?
Nie wiem, znaczy ja ją... Czekaj, czekaj, czekaj. Ona jest, ona obserwuje, ona jest, widzę ją, to jest, nie jest chmurka, to jest armatka.
O, obserwuję, czyli wszystko jest pod kontrolą. On tak, w sensie on tak myśli, że jest pod kontrolą.
Tak. Tak. O, o.
O, oni mi zabierają wszystkie diamenty.
O Boże, słuchaj, ja teraz miałam taki moment życia i śmierci, bo...
I po mnie. To było głupie.
Yy, słuchaj, miałam moment życia i śmierci, bo się tak wydarzyło, że ja po prostu tutaj tak stałam i on dosłownie milimetr obok mnie strzelił na drugiego gościa. I co myślisz? I co myślisz? Mnie nie strzelił.
Ech, obserw- obserwuję cię cały czas.
Mnie nie strzelił.
Patrzę, co robisz.
No i bardzo dobrze, słuchaj, ucz się od najlepszych, kochanie. Tam jest diamencik.
Ech.
Tam jest diamencik. E, tak by był smutny moment, kiedy bym... Tak, udało mi się, dobra. Udało mi się.
O. No, dawaj, teraz tamten. Czy możesz swapnąć sobie, czy możesz sobie swapnąć?
Nie, mam tylko tą, mam tylko ten cloud, czyli mam tylko taką chmurkę i do tego jeszcze muszę to poczekać, bo nie mogę użyć tej umiejętności obecnie.
E... Okej. Tam, tam miałaś, tam diamencik miałaś ze sobą.
Nie, tam było zbyt...
On nie widział, on nie widział.
Tam...
On jest po drugiej stronie był zupełnie.
Ale wiesz, że on czasami może patrzeć przez te, przez budynki. Nie chcę nic mówić, ale tak, on ma umiejętności patrzenia przez budynki, może również zmieniać tą, zmieniać ilość, jak, jak to się nazywa, może zmieniać ilość N P C-ów, że za każdym razem dwadzieścia, jakby minus dwadzieścia pięć procent jest N P C-ów i jeszcze ma coś tam innego.
I, tak? O. O. To ma sens. To ma sens. O.
Ale Gaenali?
Ja nigdy nie wykorzystałem tych trików w sumie.
Gaenali? Czyżby ona była pierwsza?
Co ty tak dobrze? Co ty tak sobie dobrze radzisz? To podejrzane.
No słuchaj, ja już się nauczyłam po prostu, no co... O Boże, dobra, dobra, jest jeszcze w porządku. Na szczęście nie jestem snajperem. Jeżeli byłabym snajperem, to już by wszystko, wszystko było po moich punktach. Tak by się wydarzyło.
E, czemu tu niektórzy są osiołkami?
Nie wiem, bo najwyżej, najwyraźniej tak można.
Ha! Zabrałam mu! Zabrałam mu diament! I to jest teraz mój diament, tylko i wyłącznie. To jest czub.
La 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 la.
La, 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 la. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty, gdzie ty jesteś? Bo chcę ci personalnie sprzed nosa zabierać wszystkie diamenty.
Ale ktoś jest nadpobudliwy w tą, tą armatką.
<laughs> No, próbuję sobie, wiesz, zyskać jakiekolwiek punkty, no co?
Dobra, nie, znaczy niech sobie jest, wiesz, mi to tam nie przeszkadza.
Okej, dobra. Słuchaj, jestem takim mistrzem, słuchaj. Naprawdę nie ma lepszego ode mnie.
Ja na razie tylko jeden zdobyłem.
Eee...
Diamencik.
<laughs> Mój był!
No nie.
Mój był! Mój był! O, tu jest kolejny, tylko on się patrzy.
Okej. Ale tu jest zadymione.
Ja... Ja się nie będę tutaj ten... To była moja ta! To była moja chmurka. Czekaj, o tu jest tak bardzo podejrzanie. Nie. Patrz, Sizzler ze mną siedzi i... Czupa. Dobra, ja złapałam! Ja złapałam! Zabrałam komuś diam...
Ja jestem, ja jestem mało, ja jestem mało podejrzany.
Nie. Tak? Dobrze. No to dobrze chyba. To dobrze, że jesteś mało podejrzany.
No wiem, ale, ale, ale on cały czas się na mnie patrzy, a jestem mało podejrzany. To jest coś nie tak.
Słuchaj, ja jestem takim tutaj mistrzem teraz. Ja wszystkie diamenty biorę. Wszystkie zjadam. Personalnie, osobiście, każdy. Zobacz, patrz, gaenali, buch, gaenali, da daleko ten. Proszę bardzo, wszystkie moje.
Jak to się dzieje? Czemu to się dzieje?
O, widzisz, czekaj, już tutaj ja nie będę tam na tamten brać, bo to jest zbyt niebezpieczne, ale ja go widzę, ja go obserwuję. Jeszcze mam jedną sekundę. A, ktoś mi już go zabrał, ale czyżby gaenali była pierwsza?
Come on! Jednego zdoby... Jednego diamencika zdobyłem.
Czyżby gaenali była pierwsza, ponieważ przypuszczam...
Jednego, jedynego. Ech.
Tyle w temacie, mordo! Tyle w temacie!
Zniszczone. Zniszczone. Kompletnie.
Absolutnie, zobacz, kurczę, czterdzieści cztery, a druga osoba dwadzieścia osiem! I co teraz?
Czyli co? Czyli co?
Jestem tutaj wygraną. Wydaje mi się, iż tutaj wygrałam ten odcinek, kochani. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie tutaj łapkę w górę. Są inne tutaj również tryby, więc jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tego, z tej gry, to oczywiście napiszcie w komentarzu.
Trzeba zapłacić.
Przepraszam bardzo. I tutaj do kolejnego zobaczenia, kochani. Bardzo wam dziękuję, że obejrzeliście ten film. I cześć! Ty też się, czy ty też machasz?
Tak.
Machaj!